Dobra.
Teraz zabieram się za metkowanie rzeczy na Flow Market, który jest jutro. I mamy taki super sprzęt z dziewczynami. Zaopatrzyłyśmy się w metkownicę, co jest świetnym pomysłem, bo wszystko idzie po prostu pięć razy szybciej. Czasami mnie przychodzi taka ochota, że chciałabym się pozbyć wszystkich swoich ubrań z szafy i dosłownie zostawić sobie jakieś <laughs> pięć rzeczy albo okej, może dziesięć rzeczy i wszystko budować od samego początku, całą szafę, całą po prostu, cały swój styl. I to jest takie trudne, że przez tyle lat takiego budowania i szukania gdzieś swojego stylu, po prostu nazbierało mi się mnóstwo rzeczy, mnóstwo, nad których poniekąd sama nawet nie mam kontroli, bo znajduję coś, co kupiłam jakieś cztery lata temu i w ogóle nawet nie miałam pojęcia o tym. I denerwuje mnie to bardzo. A z drugiej strony wiem, że mogłabym też to wszystko sprzedać na Vinted, chociaż może nie wszystko by też poszło, ale szukam jakiegoś sposobu, żeby serio się pozbyć tych rzeczy. I nie wiem gdzie, czy mam to oddać.
Więc tak, jestem po flow. Mm, jestem nieprawdopodobnie zmęczona. Mam ochotę zostać w łóżku przez następne pięć dni i jakby z niego nie wychodzić. Ale to jest niemożliwe, bo jutro idę do pracy. Robię sobie herbatę i po prostu zaraz się wpakuję do łóżka i, i po prostu mam takie, nie mogę się doczekać, aż będę w łóżku. I się położę, odpalę sobie serial, mam rozpalone świeczuszki i będę sobie tak wajbowała i odpoczywała. Tak, ale co dzisiaj moja herbatka mi mówi?
Tak, ale ogólnie to jestem nieprawdopodobnie szczęśliwa z tego, jak to dzisiaj wszystko wyszło i z tego właśnie, jak wyszło flow i jak wspaniałe to wszystko było, ile osób przyszło, ile jakby takiej wspaniałej, cudownej energii było, że sprzedałam też większość rzeczy, też <laughs> jestem nieprawdopodobnie szczęśliwa, bo to, jak wracam z dwoma torbami mniej niż jechałam, to jest cudowne. I kiedy nagle widzę, że wow, w mojej szafie się robi przestrzeń, to tak po prostu, nie wiem, robi się taka po prostu przestrzeń, też mam wrażenie w głowie, że widzisz to, że jakby jest tego wszystkiego mniej, że masz mniej rzeczy i serio kocham to uczucie i będę po prostu tylko się i wyłącznie starała, żeby się pozbyć tych rzeczy i jakby schodzić z tego wszystkiego. Byłam też na spacerze, bo musiałam sobie ochłonąć i musiałam tak sobie wszystko, musiało tak wszystko do mnie dojść. Musiałam się tak osadzić trochę w sobie i zawsze spacery mi najbardziej pomagają. Jakby włączyłam sobie jakąś taką medytacyjną muzykę i szłam z herbatą i było naprawdę wspaniale. Jakby kocham spacerować i spacery zawsze mi pomagają jakby na wszystko, na mój overthinking, na... Chociaż czasami podczas spacerów też można wpaść jakby w overthinking, bo za bardzo rozmyślam się na dany temat, ale, ale jednak jak spaceruję, to, to jakby zawsze jest mi po prostu lepiej. Więc tak, wróciłam ze spaceru, zmyłam make-up, nałożyłam sobie olejek na twarz i, i idę leżeć, bo padam, dosłownie padam. I czuję się taka, mimo że było wspaniale, było cudownie, to czuję, że moja energia jest, jest niska, że czuję się jakby po prostu potrzebuję chwili dla siebie, potrzebuję ciszy, spokoju, odcięcia się od wszystkiego. W ogóle wyłączyłam telefon i, i mam takie, Boże, muszę odpocząć, naprawdę. Więc buziaki i... Ups. Więc buziaki i see ya!